Ja już ready, a ekipa już się jeszcze ubiera. Aby dojść do jaskini, trzeba się przemaszerować około czterdziestu minut, ale w bardzo ładnych widoczkach, ale też niebezpiecznej troszkę trasie. I tam z dołu żeśmy przyszli. Zza tego zakrętu. I tak się zaczyna największa jaskinia w Albanii.
Klima na maksa jest. Tak wieje znowu.
Ja już ready, a ekipa już się jeszcze ubiera. I wchodzimy.
Kolejność. Chopin, ja...
Ale y, Chopin jak znowu?
M C.
M C.
Dobra, tu jest taki proszek, który trzeba będzie zejść, ale nic się tu nie dzieje.
O, ale czas.
Jesteśmy przy was. No to lecimy, bo nas gonią, to trzeba spierdzielać. <laughs>